Maciek, słuchaj, oglądam cię od samego początku i przez te piętnaście lat uczyłem się Polaka tylko po to, żeby teraz powiedzieć stół z powylamywanymi nogami. Uff, chyba się udało. No i żeby życzyć ci najlepszego na cztery dyszki, stary skunksie.
Ja też jestem fanką twoich filmów i mam nadzieję, że zawsze będziesz taki wariat zwariowany, bo bez przemyśleń ja bym nigdy nie nagrała żadnej piosenki, tak bardzo je lubię. Serio.
Będę z tobą szczery, chłopaku, zapisz się na siłkę i zacznij koksować, bo ja inaczej tego nie widzę.
Ja może i jestem prezydentem U S A, ale kurwa nigdy nie będę niekrytym krytykiem, god damn it.
I do tego jaki przystojniak z niego. Szkoda, że ma żonę, bo dla tego gościa mógłbym się przedżenderować, seriously.
Maciuś, tylko uważaj, bo ja też miałem sztuczny nos i po czterdziestce musiałem go przyklejać na kropelkę, żeby mi do zupy nie wpadał.
Siłka i koks, koks i siłka.
Wszystkiego naj, naj, naj. Szkoda, że już taki duży chłopak jesteś.
Głośno, gorzko, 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 całuję cię Polsko. Będę z tobą cały czas. Milion serc, osiem gwiazd. Ja dalej będę trzymać cię za rękę.
Witam. Kochani, mała przerwa w wakacjach, bo kobieta jest w potrzebie, musimy jej pomóc. Zapraszam.
Oliwia Minocka od kilku miesięcy spotykała się z dwudziestosześcioletnim Pawłem Szwankowskim. W dniu swoich osiemnastych urodzin dziewczyna postanowiła zamieszkać ze swoim chłopakiem. Pod nieobecność mamy spakowała swoje rzeczy. Wiedziała bowiem, że matka nie zgodzi się na jej przeprowadzkę.
Mówiłam ci, że mam trochę ciuchów.
Dobra, okej. Wiem jak to laski.
A co, mieszkałeś już wcześniej z jakąś?
Z żadną, kochanie. Ty jesteś pierwsza i ostatnia.
Poznaliśmy się z Pawłem na imprezie. To była miłość od pierwszego wejrzenia. Jak w filmie.
Pluję na twój grób! Nie, to nie były życzenia urodzinowe. Wbrew oczywistym semantycznym pozorom. Jest taki film Pluję na twój grób. Piękna komedia romantyczna. Tom Hanks i Meg Ryan wysyłają do siebie maile. Uczucie rozkwita, a potem...
Po zakończonej przeprowadzce Paweł zorganizował dla Oliwii powitalne przyjęcie. Niespodziewanie na posesji pojawiła się mama dziewczyny, Anna Minocka.
Mamo, co ty tu robisz?
Co ja tutaj robię? Nie było cię w domu, nie można się do ciebie dodzwonić. Możesz mi wyjaśnić, dlaczego zabrałaś wszystkie ubrania z mieszkania?
Bo jak będę ciągle chodziła w tych samych majtkach, to w końcu zrobi mi się flaga Niemiec. Kontynuujmy, zanim do was dotrze, jakie to było obrzydliwe.
Przeprowadziłam się do Pawła.
Żartujesz chyba.
To był mój pomysł. Niech pani się nie wyżywa na Oliwce.
Paweł, ja sobie z tobą jeszcze porozmawiam, bo miałam cię za rozsądnego chłopaka, a ty, moja droga, zbieraj się, wracamy.
Nie.
Jak to nie?
Zostaję. Mam osiemnaście lat, nie możesz mi rozkazywać.
Tylko nie mów, że go kochasz, bo ci liścia sprzedam.
Oliwka, proszę cię, nie rób scen przy chłopaku.
Mamo, ja go kocham.
To będzie stówka, młoda damo.
I naprawdę chcę z nim tu zostać.
Paweł, chociaż ty bądź rozsądny.
Dobra, obiecuję, kupię te gumy. No co? Proszenie dwudziestokilkuletniego chłopa o rozsądek jest jak proszenie dwudziestokilkuletniego chłopa o rozsądek. It ain't gonna happen.
Proszę panią, Oliwia będzie miała ze mną dobrze. Ja mam dom, zarabiam, dopilnuję, żeby chodziła do szkoły, a jak skończę swoje studia, to jej się oświadczę.
Dzwonię po policję.
Ale z niej Gargamel.
Po co? Przecież nie popełniliśmy żadnego przestępstwa.
Gówniarze, Oliwka, po raz ostatni!
Weź, mamo, przestań! W tamtym momencie byłam ślepo zakochana i czułam, że moje miejsce jest przy Pawle. Mama nie miała na mnie żadnego wpływu. Nie słuchałam jej i nie chciałam się z nią spotykać. Zaczynałam nowe, dorosłe życie z Pawłem.
Minął miesiąc. Oliwia nie wróciła do domu i zerwała kontakty z mamą. Mieszkając z Pawłem, zauważyła jednak, że chłopak nie chodził do pracy i trzymał w domu spory zapas gotówki. W końcu odkryła, skąd Paweł ma pieniądze.
Chyba szłaś do szkoły.
To narkotyki?
Oli, odpuść. Lepiej, żebyś nie wiedziała i żebyś nie próbowała w to się bawić.
Ale narkotyki to nie jest zabawa, tylko miłość, tak jak z filmu. Rekwiem dla snu, Las Vegas Parano, Akademia Pana Kleksa.
Bierzesz to?
Nie twój interes. A teraz zasuwaj do szkoły i rób te swoje śmieszne technikum, czy co tam chcesz. Ja zarabiam na to wszystko hajs i mi się do tego nie wtrącaj.
Jak mam się nie wtrącać? Masz z tym skończyć, masz to wyrzucić z naszego domu.
Z mojego domu. I jak mam coś wyrzucić, to twoją dupę.
To Oliwia ma dziewczynę? Nie dziwię się, że Paweł bierze narkotyki, sprzeda jej bułę.
Paweł, nie mów tak do mnie,
Mm.
bo sama się wyprowadzę.
I dokąd pójdziesz? Do swojej zarozumiałej matki, która będzie ci cały czas mówiła. A nie mówiłam? Słuchaj, dobrze ci ze mną, mi z tobą też. Nie spieprz tego. Do szkoły.
To nie brzmi jak na ratunek sto dwanaście, tylko jak Pandora Gate.
Dobrze ci ze mną, mi z tobą też. Nie spieprz tego. Do szkoły.
Ciekawe, ile kręcili dubieli, dubli.
Myślałam, że Paweł mnie kocha, że się zmieni. Ale on zamiast w końcu wyjść na prostą, zupełnie przestał się kryć z tym, jakie życie prowadzi. Były kilkudniowe imprezy, wspólne branie z kolegami i klienci przychodzący w środku nocy po narkotyki.
A ty dalej nie widzisz, jak on się poświęca, żeby zostać freak fighterem? Chłopak od brzasku szczury po stole gania, a ty jeszcze nawet tornistra nie spakowałaś, dziewczyno!
Kilka dni później po powrocie ze szkoły Oliwia znalazła Pawła śpiącego przy stole w salonie.
Wiedza scenarzystów na temat narkotyków wydaje się nieograniczona.
Chłopak był pod wpływem narkotyków.
Paweł! Paweł, obudź się! Paweł, co ci jest? Paweł!
Oli, co jest?
Brałeś coś?
No, wpadło kilka ziomów. Było dobrze.
Trzy butelki po piwie i tacka jak dla Smerfusia. Uhuhu. Ewidentnie ten balet to nie było jezioro łabędzi, tylko człowiek z, piz- z blizną. Narkotyki są złe, że były na tej imprezie.
Miałeś z tym skończyć, prosiłam cię!
No, weź nie zaczynaj.
Musisz iść na odwyk, przestać sprzedawać.
A
Jak nie, to cię złapią. Pójdziesz siedzieć, skończysz w więzieniu.
w życiu ja jestem nietykalny. A już wiele razy ci mówiłem, jak ci coś nie pasuje, to wypier... O! Weź tu posprzątaj. Przestań szczekać.
Nie odzywaj się tak do mnie.
Kiedy Oliwia upewniła się, że Paweł wyszedł z salonu, zadzwoniła pod numer alarmowy sto dwanaście.
Potrzebowałam porady. Nie wiedziałam, gdzie mam zadzwonić. Wszędzie w kółko powtarzali, że jakby coś się złego działo, trzeba dzwonić pod sto dwanaście.
Tego dnia w Centrum Powiadamiania Ratunkowego swój dyżur pełniła operator Weronika Biegalska.
O nie, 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 tu trzeba męskiej ręki. Ale ja też mogę odebrać. Dzień dobry, ale coś czuję, że nie dla ciebie. W czym mogę pomóc?
Nie wiem, czy to dobry numer.
Jak dzwonisz poskarżyć się, że chłopak wali w klamę, to, to na pewno będzie dobry numer. Jak cię, koleżanko, mama na obiad woła?
Tu nie o mnie chodzi, tylko o Pawła.
Popuść znowu spoliczkował owczarka knagą?
Ja chciałam tylko zapytać, chcę zgłosić na policję to, że mój chłopak ma takich kolegów. Oni biorą narkotyki, namawiają też jego.
Proszę pani, najważniejsze to zachować spokój.
On musi iść na odwyk.
Ej, gdzie ty dzwonisz?
Porozmawiaj z tą panią, jest miła, pomoże ci.
Co?
Paweł, ty zostaw te narkotyki, słyszysz? Paweł, zostaw te narkotyki. To znaczy nie wszystkie zostaw, tylko te, które masz teraz na chacie, bo jeśli ty o czternastej gwoździe czołem wbijasz, to cię chłopie dealer w kakao rąbie.
Koniec z dzwonieniem. Jak tu przyjdzie policja, to wylatujesz. Skończysz pod mostem.
Kiedyś tak facet Elizy Orzeszkowej przyszedł do niej i mówi: skończysz nad Niemnem.
Skończysz pod mostem.
Przez kolejne dni Oliwia przygotowywała się do odejścia od Pawła. Jednak gdy zaczęła się źle czuć, zrobiła test ciążowy, którego wynik wykazał, że spodziewa się dziecka.
No to co odwalasz?
Powiedziałem dokładnie słowo w słowo to samo, jak się dowiedziałem.
Co odwalasz?
<laughs> Żartuję, mogę tylko powiedzieć, że tego dnia Zarobiłem trzysta złotych.
Co odwalasz?
Jestem w ciąży, Paweł.
Czekaj. Co? No to super! Lepiej nas nie mogłeś załatwić.
Widać, kto w tym związku ma jaja.
Myślałam, że jednak może Paweł się ucieszy, że się zmieni. Ale kiedy powiedział mi, że nie chce tego dziecka, zaczęłam się bać. Zabronił mi komukolwiek mówić o ciąży. Nie poszłam do ginekologa, przestałam chodzić do szkoły. Zerwałam kontakt z matką.
Przez następne osiem miesięcy Oliwia ukrywała przed matką i znajomymi, że spodziewa się dziecka.
Nie chcę dzisiaj spać na kanapie, więc zapytam w ten sposób. Jak ukryć tira?
Pewnego dnia obudził ją silny ból brzucha.
Paweł, Paweł, obudź się!
Co?
Paweł!
To jest...
To już zaczęło się.
Ale co?
Liga Mistrzów. Paweł, wstawaj! Oliwia to jest taka pała, że zepsuła ketchup z maka.
Ja rodzę, Paweł, zrób coś! Nie pamiętam zbyt dobrze porodu. Pamiętam tylko, że strasznie bolało. Krzyczałam, błagałam Pawła, żeby mi pomógł. Potem usłyszałam cichy płacz. Na szafce nocnej miałam nożyczki do paznokci. To nimi przecięłam pępowinę.
Oliwia urodziła zdrowego chłopca.
Ale w skali Apgar miał przejany.
Kiedy próbowała nakarmić noworodka, do sypialni wszedł Paweł.
I ogarnij ten pokój, teraz przyjdą moje kumple. Zrób coś ze sobą.
Oliwia, chcąc ratować noworodka, zadzwoniła pod numer alarmowy sto dwanaście.
To akurat zostawię specjalistom. Magister Frączyk, słucham.
Proszę pana, proszę mi pomóc. Przyślijcie tu kogoś, błagam.
Wysyłam hydraulika i dwóch świadków Jehowy. Dziękuję za zgłoszenie.
Paweł zabrał naszego synka. On jest naćpany, on go zabije.
Trzeba było tak od razu. Jak panią mama na obiad woła, albo ciocia jak ugotuje, albo wujek. Wujek czasem też coś ugotuje. To jak wujek coś ugotuje, to jak panią na obiad woła? Tylko proszę szybko powiedzieć, bo tutaj każda sekunda może być na wagę złota.
Oliwia Minocka, osiedle Lipowe trzy.
Dobra, to jeszcze raz proszę mi przedstawić bohaterów tego dramatu.
Paweł to mój chłopak. Mamy razem dziecko. Przed chwilką jej urodziłam, wie pan? Dominik urodził się i zaczął płakać. Chciałam go nakarmić, ale wtedy przyszedł Paweł.
Mogę wezwać psy, ale musi mi pani obiecać, że żaden z nich nie dostanie knagą po pysku.
A, a, Paweł.
Mam to rozumieć jako nie?
Widzę go. On skrzywdził naszego synka.
Ale kogo pani widzi i gdzie?
Paweł. Wychodzi z altanki. Ma czerwone ręce.
No ma czerwone ręce, bo to jest w takich opakowaniach, że jak się za mocno ściśnie w momencie otwierania, to wtedy ten keczup pryśnie. Pani tam nie ma nikogo, kto by pani te fryty ogarnął?
Nie. Nawet nikt nie wiedział, że rodziłam.
Gdzie ty leziesz? Wracaj do domu.
Paweł, gdzie jest Dominik?
To on już ma imię? Zanim skończę przyjmować zamówienie, to on już się na studniówce najebie.
Do domu powiedziałem.
Co z nim zrobiłeś?
Mogłem nie oddawać ci telefonu, głupia su...
Przez... Słyszał pan?
Słyszałem, to może być miłość na całe życie. Nie myślała pani o tym, żeby skończyć nad Niemnem?
Nie ma czasu.
Dobra, niech pani idzie do tej altanki.
O, o. Już jestem.
Widzi pani łopatę? Albo niemowlę.
Nie.
A słyszała pani nową płytę Pearl Jam?
Słyszałam.
Taka sobie, nie?
On gdzieś tu jest.
Eddie Vedder? <laughs> Boże, jak ja głupi jestem. Eddie Vedder u pani w altance?
Taki malutki. Bardzo siny i taki cichutki.
Może to nie Vedder, tylko Cobain. Halo? Czy mnie słychać?
Że co? Kto mówi?
Magister Frączyk, ja jestem jak Winston Wolf z Pulp Fiction. Rozwiązuję problemy. I dzisiaj to chyba tobie muszę pomóc, o ile wiesz, co mam na myśli.
Nie, ja nie potrzebuję żadnej pomocy. Ja stąd się zwijam.
Chłopie, ty przez kilka miesięcy ukrywałeś w domu tira, którego sam zapakowałeś. A teraz mówisz, że się stąd zwijasz? Ty masz na imię Paweł czy stereotyp?
Dobra, ale powiesz psom, że pomagałem.
Oczywiście. Jesteś takim równym gościem, że z przyjemnością stanę po twojej stronie.
Moim zdaniem oddycha, no. Dobrze, płaczę.
Żeby dziecko przestało płakać, należy... Inaczej, ma pan w altance pralkę albo betoniarkę?
Bluzę mam.
Kiedy Paweł ponownie próbował uciec, na posesji pojawili się funkcjonariusze policji.
Dzień dobry, aspirant Mrugała i aspirant Pokładek. Dostaliśmy zgłoszenie z tego adresu.
Niech pan powie, ja tu tylko pomagałem.
Tu operator numeru alarmowego sto dwanaście. Mój rozmówca powinien zostać przesłuchany. Poszkodowana wskazała swojego konkubenta jako sprawcę.
Pójdzie pan z nami.
Ja sprawdzę, co z kobietą i dzieckiem. Poczekam na ratowników.
Po chwili na miejsce przyjechała pierwsza karetka.
Dobra, przygotowujemy się do wynoszenia. Kobieta była nieprzytomna.
Prokuratura prowadzi śledztwo w sprawie narażenia życia i zdrowia noworodka na niebezpieczeństwo. Mężczyzna dodatkowo będzie odpowiadać za posiadanie i handel narkotykami. Czasowo opiekę nad Dominikiem przejęła matka Oliwii.
Mamo, ja go wezmę. W szpitalu uświadomiłam sobie, jak bardzo skrzywdził mnie Paweł. Jak mną manipulował i zastraszał mnie. Odpłynął w narkotyki do tego stopnia, że był w stanie zabić naszego małego synka. A ja zamiast uciec od niego, liczyłam na to, że w końcu się zmieni.
Teraz było dla mnie najważniejsze życie mojego dziecka.
A sprawdzian z przyrki to się sam napisze?
Według statystyki co roku około dwanaście tysięcy nastolatek zachodzi w ciążę, ale tylko połowa z nich ma ukończone osiemnaście lat. Często nieletnie ciężarne próbują ukryć swój stan przed rodzicami, a niektóre z nich decydują się rodzić poza szpitalem. Należy pamiętać, że każdy poród poza placówką medyczną wiąże się z ryzykiem powikłań mogących doprowadzić do śmierci matki i dziecka. Kobieta, która rodzi dziecko w szpitalu i nie chce zająć się jego opieką, musi podpisać oświadczenie, że zrzeka się praw rodzicielskich i przekazuje dziecko do adopcji. Gdy rodzi się w domu, musi przynieść noworodka do szpitala lub zadzwonić do opieki społecznej. Matce przysługuje sześć tygodni ochronnych, podczas których może zmienić zdanie i wycofać decyzję o przekazaniu dziecka do adopcji.
I to już niestety koniec tej fascynującej przygody w świecie na ratunek sto dwanaście. A dzięki temu odcinkowi wiemy, jak otworzyć ketchup z maka.
Gorzko, gorzko, całuję cię Polsko. Będę z tobą cały czas. Milion serc, osiem gwiazd. Ja dalej będę trzymać cię za rękę. Gorzko, gorzko, całuję cię Polsko. Będę z tobą cały czas. Milion serc, osiem gwiazd. Ja dalej będę trzymać cię za rękę.